Większość ludzi myśli, że depresja to płacz pod kocykiem i oglądanie smutnych filmów. Że to po prostu taki bardzo zły humor. Gdyby tak było, życie byłoby prostsze, ale depresja nie jest smutkiem. Smutek jest ludzki, smutek jest zdrowy. Depresja to stan, w którym przestajesz czuć cokolwiek. Jeśli dziś nie miałeś siły wstać z łóżka, a umycie zębów wydawało ci się trudniejsze niż przebiegnięcie maratonu, ten film jest dla ciebie. Nie będę ci mówić, że będzie super. Opowiem ci, jak jest naprawdę. Jak to jest tam w środku. Wyobraź sobie, że pewnego dnia budzisz się i wszystko, co kolorowe, staje się szare. Nie czarne, po prostu wyblakłe. Jedzenie traci smak, muzyka staje się tylko hałasem, a twoi najbliżsi wydają się być za grubą, dźwiękoszczelną szybą. Widzisz ich, ale nie możesz ich poczuć. Pustka zamiast bólu. Najgorsza w depresji nie jest rozpacz. Najgorsza jest anhedonia. To ten moment, kiedy twoja ulubiona gra, książka czy pasja budzą w tobie jedynie irytację. Patrzysz na nie i myślisz, dlaczego mnie to już nie cieszy? Ołowiane ciało. Depresja boli fizycznie. Czujesz się, jakbyś nosił na plecach plecak pełen kamieni. Każdy krok wymaga świadomej decyzji. Twoje ciało mówi nie, twoja głowa mówi nie, a świat oczekuje, że będziesz normalnie funkcjonować. Wewnętrzny sabotażysta to ten głos w głowie, który nie milknie. On nie mówi, on jestem smutny. On mówi, jesteś do niczego. Wszyscy mają cię dość. Jesteś ciężarem. Depresja to mistrz kłamstwa. Ona potrafi przekonać cię, że twoja własna rodzina byłaby szczęśliwsza bez ciebie. To jest jej największe i najgroźniejsze kłamstwo. Jak z tym walczyć, gdy nie masz siły na walkę? Wszyscy mówią, weź się w garść. Ale jak masz się wziąć w garść, skoro nie czujesz nawet własnych rąk? Walka z depresją to nie jest jedna wielka bitwa, to partyzantka. Przestań się obwiniać za chorobę. Gdybyś miał złamaną nogę, nie przepraszałbyś nikogo za to, że nie możesz biegać. Depresja to choroba chemii mózgu, a nie wada twojego charakteru. To pierwszy krok. Zaakceptuj, że jesteś chory, a nie słaby. Strategia milimetrów. Nie planuj całego tygodnia. Planuj najbliższe 5 minut. Jeśli twoim jedynym sukcesem dzisiaj było to, że wypiłeś szklankę wody, to jest ogromne zwycięstwo. W depresji standardy nie istnieją. Liczy się to, co wywalczysz teraz. Leki to nie pigułki szczęścia, to rusztowanie. Wiele osób boi się psychiatry, ale leki nie zmieniają tego, kim jesteś. One mają tylko podciągnąć chemię w twojej głowie do poziomu, w którym będziesz miał siłę pójść na terapię. To jak okulary dla kogoś, kto nie dowidzi. Mówienie to broń. Depresja żywi się ciszą i wstydem. Kiedy powiesz komuś, słuchaj, nie radzę sobie, mój mózg mnie oszukuje, zabierasz tej chorobie część tlenu. Przesłanie na koniec.
Jeśli teraz to oglądasz i czujesz, że jesteś w ciemnej dziurze, z której nie ma wyjścia, chcę, żebyś wiedział jedno. Twój mózg cię oszukuje. Twoje obecne myśli o beznadziei nie są faktycznymi prognozami na przyszłość. Są tylko objawem choroby. Tak jak kaszel jest objawem grypy. To minie. Nie jutro, może nie za tydzień, ale minie. Świat odzyska kolory, nawet jeśli teraz wydaje się to niemożliwe. Wytrzymaj jeszcze trochę. Daj sobie szansę na pomoc. Daj znać w komentarzu, jeśli czujesz się podobnie. Nie musisz pisać wypracowania. Wystarczy kropka, serce, cokolwiek. Pokażmy sobie nawzajem, że pod tym szklanym kloszem jest nas więcej i nikt z nas nie musi być w tym sam. W opisie filmu zostawiam numery telefonów zaufania. Proszę, jeśli czujesz, że nie dasz rady, zadzwoń tam. To żaden wstyd prosić o ratunek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się.